Wszystkie dane techniczne, materiałowe oraz wymiarowe umieszczone są w specjalnych scenariuszach przygotowanych do każdego modelu, które wraz z prezentowanym filmem stanowią komplet niezbędny do ich poprawnego wykonania.
Model żyroskopu składa się z dwóch części: statywu, który zapewnia swobodny ruch urządzenia w dwóch kierunkach, oraz głowicy z zamontowanym dyskiem żyroskopu wraz z napędem. Statyw umieszczony jest na podstawie wykonanej z płyty HDF o grubości 3 mm i wymiarach 16 na 16 cm. Na podstawie w punkcie symetrii ustawiona jest kolumna statywu, która obraca się wokół osi wykonanej ze śruby M4 na 40. Od spodu do podstawy przyklejone są silikonowe nóżki zapewniające stabilne położenie urządzenia. Kolumna statywu wykonana jest z drewnianego pręta o średnicy 10 mm i długości 15 cm. Na jej górnym końcu zamontowano uchwyt wykonany w technice druku 3D, składający się z dwóch wsporników przykręconych wkrętami do elementu centralnego. W otworach wsporników zamontowana jest oś dźwigni poziomej. Oś stanowi śruba M3 na 30 zabezpieczona nakrętką. Dźwignia pozioma wykonana jest z drewnianego pręta o średnicy 10 mm i długości 20 cm. Na jednym końcu dźwigni umieszczona jest przeciwwaga składająca się z czterech nakrętek M12 przykręcona do dźwigni śrubą M6. Na drugim końcu znajduje się głowica żyroskopu, której ostoja wykonana jest w technice druku 3D. Posiada ona uchwyt do zamontowania silnika elektrycznego oraz otwór na pręt łączący ostoję z dźwignią poziomą. Pręt ma średnicę 2,5 mm i jest trwale zamocowany w ostoi. Dysk żyroskopu zbudowany jest z 6 płyt kompaktowych połączonych razem przy pomocy wydrukowanej piasty, której jedna część posiada tuleję dopasowaną do otworu w płycie, a druga wyposażona jest w sworzeń łączący trwale obie części. Średnica uchwytu w ostoi dopasowana jest do średnicy silnika elektrycznego, na którego osi zamocowany jest bezpośrednio dysk żyroskopu.
Silnik zasilany jest trzema bateriami AAA o łącznym napięciu 4,5 V. Zasobnik na baterię przyklejony jest do ostoi i połączony z silnikiem za pośrednictwem wyłącznika. Zmontowany model żyroskopu, nieuruchomiony, pozwala na swobodne ruchy zespołu w dowolnym kierunku. Po włączeniu i osiągnięciu odpowiednich obrotów zachowuje stabilność, a podczas próby ruchu wyczuwalny jest wyraźny opór. Obserwujemy też zjawisko precesji. Układ przeciwstawia się też próbom wytrącenia go z równowagi. Głowica żyroskopu może być zdjęta ze statywu i umożliwia wykonanie serii eksperymentów. Na przykład niewłączony żyroskop ze względu na kształt ostoi nie daje się ustawić na powierzchni stołu. Po włączeniu i wejściu na obroty z ustawieniem modelu na półokrągłej części nie ma żadnego problemu. Obserwujemy też wyraźny ruch precesyjny. Po zawiązaniu na końcu pręta montażowego linki albo sznurka głowica daje się unieść do góry, nie zmieniając przy tym położenia w przestrzeni. Tę stabilność zapewnia wirująca masa, czyli dysk żyroskopu.